Dzień dobry Państwu, Dzidek teraz kłania się. dwudziestego siódmego kwiecień dwa tysiące dwudziesty czwarty rok, Nowakowo. Zapraszam Państwa na spacer wzdłuż rzeki w kierunku, w kierunku Zalewu Wiślanego. Proszę zobaczyć, sobota, piękna pogoda, pięknie słoneczko świeci, można powiedzieć śmiało, że w końcu taki bardzo ciepły dzień, chyba pierwszy taki bardzo ciepły dzień tego, tego roku. I tak jak mówiłem, przejdziemy się tutaj ostatnie czasy Państwa prowadzę poprzez właśnie tą rzekę wzdłuż. Przejdziemy się dwieście metrów, zobaczymy, jak wygląda sytuacja na dzień dzisiejszy. Idziemy wzdłuż, prosto, tak jak mówiłem. Także dzisiaj byłem e, troszeczkę, polatałem dronem wzdłuż, bliżej, bliżej mm, Zalewu Wiślanego. Tam odbywało się, tam odbywało się w dniu dzisiejszym pogłębianie. Także trochę tam udało mi się uwiecznić. Proszę bardzo, zobaczymy widok, jaki, jaki możemy się cieszyć w Nowakowie. W tej chwili tutaj pracę, można powiedzieć, zastój od dłuższego czasu. Ja już Państwu nieraz pokazywałem ten odcinek rzeki i tak jak mówię, od jakiegoś czasu nic się nie zmienia. W tej chwili przejdziemy się jeszcze troszeczkę wzdłuż w stronę zalewu. Będą mieli Państwo okazję zobaczyć. Oczywiście tutaj jest bardzo specyficzny taki klimat, mikroklimat. Bardzo, bardzo przyjemnie, naprawdę dużo przyrody. Także, tak jak mówiłem we wcześniejszych filmach, zapraszam Państwa na Żuławy. Naprawdę jest co podziwiać, jest, można się śmiało zrelaksować, odstresować. I idziemy wzdłuż rzeki, myślę, że jeszcze jakieś sto metrów i tutaj od dłuższego czasu, jak Państwu mówiłem, nic się raczej nie zmienia. Ostatnie prace, które tak zaobserwowałem, to jest posianie trawy.
To jest ogólny widok na Nowakowo. Tak jak mówiłem wielokrotnie w filmach, niewielka wioska pod Elblągiem, dokładnie chyba cztery kilometry od Elbląga. I my idziemy cały czas tutaj wzdłuż, wzdłuż rzeki Elbląg. Właściwie moim zdaniem to już będzie kanał elbląski. Proszę bardzo, tutaj, tak jak mówiłem w wcześniejszych właśnie filmach, te tereny cieszą się bardzo dużą popularnością wśród kolarzy. Także kolarze, amatorzy zjeżdżają, można powiedzieć, z całej Polski północnej i tutaj sobie właśnie zwiedzają Żuławy. A jest co zwiedzać naprawdę. Tak jak mówiłem, zapraszam jeszcze raz na Żuławy i, i, i naprawdę można tutaj sporo zobaczyć, odpocząć z rodziną, także dzieciom pokazać troszkę przyrody. Bardzo ten kanał imponująco wygląda, bardzo szeroki, ja już mówiłem też, to powtarzam się cały czas we wcześniejszych relacjach, że malkontenci narzekają, że, że wąski, że na łódkę, na kajak, natomiast prawda jest taka, że, że tutaj w tym miejscu, gdzie się znajduje, ten kanał jest bardzo yy, szeroki i z pewnością, yy, z pewnością nie jest to kanał yy, dla łódek, tylko na jakieś tam mniejsze takie jednostki pływające, natomiast yy, yy, które powinny stanowić yy, o rozwoju yy, miasta Elbląg. A tu jeszcze pracy bardzo dużo pozostało, także proszę zobaczyć, nic tutaj się raczej, tak jak mówiłem, nie zmienia od dłuższego czasu.
I myślę, że jeszcze po, tak jak mówiłem, podjadę w stronę Zalewu Wiślanego i tam może mi się uda jeszcze uda nagrać pogłębianie. Prawdę powiedziawszy, na tym odcinku pracuje tylko jedna koparka. No, można powiedzieć, że, że te prace strasznie spowolniły i, i na dzień dzisiejszy można powiedzieć, że idzie to bardzo ślamazarnie. Proszę bardzo. Pięknie to wszystko wykończone. Naprawdę jest co oglądać. I powoli będę się wracał już w kierunku yy, tych dwóch sklepów i będę już powoli kończył moją pieszą relację, można powiedzieć, cotygodniową ostatnim czasy. Yy, Naprawdę tutaj jak przyjeżdżam, to troszeczkę yy, zmartwiony, bo tak jak mówię, bardzo mało się dzieje sprzętu jak na lekarstwo. Możemy sobie przypomnieć przecież, jak budowali kanał przez Mierzeję Wiślaną, jaka ta inwestycja była wielka, jakie tam były nakłady sprzętu. Natomiast tutaj można powiedzieć, że, że niestety to wszystko to wszystko wygląda jak wygląda, słabo to wygląda i, i nic się nie dzieje. No ale miejmy nadzieję, że w końcu, w końcu ruszy. Także pozdrawiam serdecznie z Nowakowa. Kłania się Dzidek teraz. Życzę miłego weekendu, spokojnego. Trzymajcie się, cześć.